Znajdźcie, że może kupić sobie lichtarkę, to może to najkraszsze. Ale to jest takie... Ja w swoim życiu, to że teraz będzie szósty zjeść się raz, że ja będę przeżywać kiedyś e, no, jeszcze, No, wiem, pięć razy już że nie udało się, jeszcze jeden raz może poważnie, to już nie tak daleko, jak raz tylko miesiąc to szło. Tak, że miesiąc. Znajdźcie, ja Wam skażę taką rzecz. Є люди, які то дуже різно до того підходять. Десь вони щось там прочитали, наговорили бабуське, щось, знаєте, щось може бути. Отже, є дві можливості або попасти в паніку і кінець світу. Що кінчить? І, Боже мені, що тут буде кінець літа. А другий хитріший каже, то, то що тільки місяць, родіймо, робимо, що хочемо, тільки один місяць Боже Кожному я разу не перенема. <zee> but, to dobrze, to, to periodyczno ta sprawa przechodzi. I Choszcz Boch, kiedy będzie na ten czas, zakończy istnowanie ludzkiego rodu na